Siemaneczko z tej strony. Kraina równych gier. No i to, co się stało, po prostu przeniosło moje myśli normalnie nie wiem gdzie. Nie ma już humoru. Zrobiłem mury, cieszyłem się, wczoraj poza odcinkiem zrobiłem mury. Ale to, co tu się stało, to ja nie wiem. Zaraz się po prostu przekonacie, tylko zmienię perspektywę. Się przy okazji założę zbrojkę. Bo to, co tutaj się dzieje, widzę, to dobra. Spójrzcie. TNT, Netherrack, TNT i po całej wiosce jest Netherrack i TNT. Nie wiem, kto to postawił, ale zaraz. To jest jakaś skrzynka. Widzowie. To jest książka. Ktoś napisał. Myślisz, że będziesz wiecznie tu rządzić? Nie. Od teraz będziesz miał kłopoty. Spalę wioskę, jeśli jej nie opuści. To co? Spotkajmy się. 31 grudnia 2019 roku. Do zobaczenia. Pisał Herobrine. Co? Ej, widzowie. Co to jest za list? Herobrine go napisał. Herobrine do serwery. Ja nawet nikt jeszcze na niego się nie dostał. Nie ma jeszcze nawet tego. Chciałem zawrócić. Dopiero co zrobiłem to wioskę, a już mam ją opuszczać? 31 grudzień. Przecież to jest Sylwester, ja wtedy nie nagrywam odcinka. Ludzie. Pomocy, weźcie napiszcie komentarz, kto może być tym Herobrine'em, kto włamał mi się na serwer. Ale to TNT zniszczy, żeby ono to nie wybuchło mi tu na serwerze. Ono ranek się robi, jejku. To TNT to zniszczy, bo ono nie wybuchło. Nie żeby cała wioska wybuchła, a nie spłonęła, jak napisał to Herobrine w liście. Jest jakiś Herobrine, miałem się z nim spotkać w Sylwester, no świetnie, no nieźle. A ja wtedy nie nagram odcinka, no. Ja ręce, no.
Bardzo ja naprawdę się stresuję, że ta wioska może po prostu spłonąć. Ja nie chcę, żeby ona spłonęła. Netherraki, wszystko muszę poniszczyć, skoro Herobrine się dostał na serwer i mnie tu nawiedza i chce po prostu zniszczyć moją wioskę. Ja po prostu nie chcę, żeby on mnie nawiedzał, ale też nie chcę opuszczać tej mojej wioski. Ale normalnie... O Jezu, ile tego TNT on tu zostawił. Prawie na całą wioskę. Po dachach, Jezu. Ile tego jest. Już myślałem, że normalnie będzie początek serii, a nie początek odcinka. Wchodzę na serwer i widzę tu mnóstwo TNT. No ja walę, co tu się dzieje. Ja muszę zniszczyć to TNT, żeby tu po prostu nie rozwalił tej wioski. Tu TNT. Ile tego TNT tutaj jest? W całej wiosce on to porozstawiał. Jezu, Herobrine to podobno mit, a on nie istnieje, ale to pewnie ostatnio w ogóle youtubera Wojana dopadł Herobrine i jego też kazał wygnać. No po prostu ja nie wiem, co to jest. Tu jest TNT, no ja... Nie, ta wioska kompletnie nie przetrwa. Jeżeli on będzie ją tak ciągle torturował. Zniszczyć tego netherracka. Netherrack to jest przecież ten symbol Herobrine'a. Jezu, tam netherrack, wszędzie ten netherrack. Tam też jest netherrack. Ja. Się zdaje, czy ja widziałem konia we wiosce, to pewnie nam konia jeszcze zrespił. Jezu, za człowiek psychicznie chory. Gra Herobrine'em i nawiedza mi wioskę, no. Bo nie ma kreatywa. A, faktycznie koń tu jest. No ja gdzie? Ja nie będę, że jakiś kurde wchodzi mi na serwer i nazywa siebie Herobrine'em. Ja mu nie wierzę, ja po prostu pewnie ma survival, już długo tu jest i zdobył te itemki i tak po prostu mi to porozstawiał.
No ale to wszystko zniszczyłem, co on tu postawił w wiosce, ale przecież mnie ten list niepokoi, bo on każe mi, on mnie wygnał, on chce mnie wygnać z wioski. Z wioski, która jeszcze nawet nazwy nie ma, bo ja ciągle nie mam pomysłu, żeby jakoś ją nazwać. Nie wiem, po prostu nie wiem, mam się spotkać w Sylwestra, a ja wtedy nie nagrywam odcinka, więc się nic nie dowiecie. Dowiecie się tylko, że po tym, jak się spotkamy w Minecrafcie, to się dowiecie, co to będzie. Pisał Herobrine, no ten Herobrine to jest, on mnie po prostu dopadł mnie. Nie wiem, ja na razie faktycznie się go posłucham i opuszczę na chwilę na wioskę aż do Sylwestra i wtedy pogadamy, czy mam naprawdę opuścić wioskę. No dobra, na razie ja po prostu wyjadę na kilka dni, ale nie aż daleko od wioski, tylko w okolice wioski, żeby widzieć, czy on tu coś zrobi. O Jezu, tu jeszcze jest netherrack. Netherrack. No może to jakieś dziecko po prostu chce mnie napaść. Jezu, poza wioską jeszcze po prostu. Co to? Widzicie, mur zrobiłem, ale to teraz to ja się niepokoję, żeby opowiadać coś o murach. Jeszcze poza wioską tego netherracka pozostawię. Jezu. Ja to się po prostu na serwer włamał i chce mnie okraść. Nie wiem, ja sobie do wioski, do jaskini sobie pójdę, żeby przeszukać, nie wiem, coś, może diamenty znajdę, nie wiem. No na razie muszę się uspokoić z tym Herobrine'em, bo on naprawdę coś zrobi mojej wiosce i nie chcę, żeby ona ucierpiała. Dobra, pamiętajcie, że my byliśmy w tym, no. W wczorajszym odcinku byliśmy właśnie w tym kanionie, Boże, w jakim kanionie, w tym. No właśnie tutaj byliśmy. Żeby po prostu się odnaleźć. No, w opuszczonej kopalni byliśmy. Tą wodą przepłynę. Zaraz. Czekajcie, ja to jakoś zablokuję to. To mnie blokuje. Jak się tu wskoczyć?
Jest! Diamenty i to już w trzecim odcinku, ja. Szkoda, że ich ostatnio tu nie widzę. O, dobrze, że te diaksy tu przetrwały. Ja, ale fajnie. Tu też diaksy. Ile ich mamy? 5 diaksów. 5 diaksów. To mogę sobie mieczyk zrobić, ale chyba na zbrojkę to mi nie starczy aż tyle. Dobra, nieważne. Ja tu zrobię sobie tymczasową kryjówkę. No ja już miałem craftinga, to po co ja drewno marnowałem? Nie wiem, ja już jestem taki zestresowany. Mogę zrobić diaksowe buciki. Mamy diaksowy mieczyk, widzowie. O, 3. A, bo patyków nie mamy. No jest tyle drewna, nie wystarczy mi na patyki. Dobra. Wychodzę. Bo ja muszę iść zrobić sobie resztę tych.